Łukasz Chorbatowski, przewodniczący powiatowych struktur Platformy Obywatelskiej w Głogowie. Tu jest Polska. Pod takim hasłem spotykamy się w całym województwie w dniu dzisiejszym z parlamentarzystami Platformy Obywatelskiej i Koalicji Obywatelskiej. Spotykamy się nie tylko na ogólnych spotkaniach, takie dzisiaj się odbędzie również w godzinach popołudniowych w Głogowie w Miejskim Ośrodku Kultury, ale spotykamy się również w terenie. W terenie, w którym możemy pokazać te wszystkie problemy, które dotykają naszych rolników, przedsiębiorców i pozostałych obywateli w przeróżnych branżach życia, w których funkcjonujemy. Tu dzisiaj w Cebrze spotykamy się z rolnikiem i z parlamentarzystami. Jest z nami pan Grzegorz Napieralski, jest pani poseł Agnieszka Hanajczyk, gdzie no, porozmawiamy z Jackiem Wołoszynem, właścicielem tego gospodarstwa rolnego, o tych problemach codziennych, które dzisiaj napotykają nasi rolnicy. Bo dużo się mówi o zbożu, które jedzie z Ukrainy, jakie jest wielkim problemem. Ale dzisiaj problemem jest wiele innych rzeczy, ale również mamy wiele rzeczy, które są nierozwiązane. No, pełnię również tą funkcję wójta gminy Kotla, więc znam te problemy na co dzień, które od wielu lat powinny być rozwiązane, a nie są takie jak melioracje. Melioracje to olbrzymi problem dla rolników w tych czasach, bo mamy albo wiele lat wysokie temperatury i brak wody, albo lata takie jak ten, gdzie wody jest bardzo dużo, a melioracje te wody nie odprowadzają i dochodzi do podtopień na polach tych rolników z naszego terenu. Po to tu się spotkamy, po to, żeby parlamentarzystom pokazać te problemy i rolnicy, żeby mieli możliwość zwrócenia uwagi na te największe bolączki.
Dobry, nazywam się Jacek Wołoszyn. Obecnie jestem rolnikiem, gospodaruję na 200 hektarach ziemi. Od 15 lat prowadzę firmę związaną z rolnictwem. Handlujemy wszystkim, co jest potrzebne dla rolnictwa: nawozy, środki ochrony roślin, nawozy, a zatem też kupujemy od rolników płody rolne. Oprócz tego świadczymy usługi dla rolników, skupując zboże. A zacząłem mówić o wożeniu, także też mamy transport towarowy, mamy 6 ciężarówek, które wożą głównie nasze skupione płody, ale jak nie mają co robić, to jeździmy transport, świadczymy transport drogowy sypkich towarów. No, mamy trudny rok w rolnictwie, bo można powiedzieć, ceny spadły nam dzień dzisiejszy ponad 100%. O tym chciałem porozmawiać. O nawozach, które żeśmy kupowali po 4000. Szykowaliśmy się do żniw, licząc na to, że będzie przynajmniej 1500, 1600, a mamy 800. Za pszenicę. To jest jeden problem, a drugim w tym momencie dużym problemem dla rolników jest to, że nie ma gdzie sprzedać. Mamy za magazyny zapchane towarami z Ukrainy. Mamy Problem z ASF-em, bo na dzień dzisiejszy dużo rolników jest, hodowców, przepraszam, likwidowało świnie. Nawet dzisiaj byłem na takim spotkaniu, gdzie był akurat lekarz weterynarny i powiedział, że na powiecie głogowskim jest 200 świń, gdzie było kilka, kilkanaście tysięcy świń w powiecie głogowskim. Spowodowane to jest ASF-em, spowodowane to jest cenami, jak to był moment, ale głównie chorobą ASF. Nie będziemy mieli świń, nie będziemy mieli gdzie sprzedać zboża. A zwłaszcza tego paszowego, tego zboża, które, czyli jęczmień, pszenżyto, bo u nas w naszym rejonie duża produkcja właśnie jest pod zwierzęta. Bo najbardziej bolący problem w tym roku to jest spadek cen. Kupowałem rzepak po 3000, 3100, a sprzedałem po 2300. Jak to przemnożymy za tonę, to nie jest duża strata, bo to jest tylko 800 zł, ale jak to przemnożymy przez 500 ton, no to już się robią duże pieniądze. Dużym problemem też były w tym roku niestabilność rynku z nawozami, gdzie jednego dnia kupując nawóz, na drugi dzień musiałem, przykład dam, kupiłem nawóz w poniedziałek, zamówiłem nawóz w poniedziałek, przyjechał w piątek. W Grupie Azoty w Agrochemię Puławy, czyli jest firma, która jest przedstawicielem naszego producenta polskiego azotów. Przyjechał nawóz rano w piątek, wystawili mi fakturkę w południe, a po południu nagle się cena zmieniła i 15 tysięcy na jednej ciężarówce. 3 ciężarówki zamówione i 3 ciężarówki strat. I dzisiaj dla firm, które handlują, to jest bardzo mocny, duży problem, bo ja rozumiem, że cena staniała, na rolników jest lepiej, ale w momencie, gdy ja jak kupujący i sprzedający, no to dobrze wiedzieli, w piątek rano ta firma wiedziała, że ja kupię ten towar, że będę miał, nie? No i niestety.
Jak wielu w powiecie głogowskim jest tak dużych rolników jak pan?
Znaczy, z danych Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji jest około 1000 rolników. Ale to są rolnicy, jakby to nazwać, mający pole, o tak bym powiedział, że biorący dopłaty, bo mniej więcej około tyle wniosków się składa. Ale u nas można powiedzieć, na każdej miejscowości jest jeden, dwóch rolników, którzy można powiedzieć, że żyją z rolnictwa. No bo dzisiaj rolnik, który ma 10 hektarów, no nie jest w stanie wyżyć i utrzymać się z 10 hektarów. No musi mieć przynajmniej 100 czy więcej hektarów. Ale ile w powiecie, no jakoś nie, ale myślę, że tam 200-300 rodzin, powiedzmy, rolniczych.
Problemy, o których pan mówi, mają takie samo przełożenie na rolników indywidualnych, jak na producentów rolnych takich jak pan?
Tak, dlatego że jeśli cena spadła, bardzo dużo ludzi trzymało towary i w tej chwili sprzedają. Ja jako firma skupowa kupuję około 25 tysięcy ton zbóż w ciągu jednego sezonu. W żniwa kupuję około 5 tysięcy, a w tym miesiącu kupiłem ponad 1000.
Co na przykład rzepaku o tej porze nigdy nie kupowałem. Bo zawsze się kupowało tylko w sezonie żniwnym, a dzisiaj kupuję rzepak i handlujemy rzepakiem. Nie, kupuję, bo mam na tyle układu, znajomości, że mogę dalej sprzedać. Bo ja oczywiście nie przerabiam tego towaru, tylko kupuję dzisiaj, zawożę do... Mam znajomości na to, żeby sprzedać.
Dobrze, ale skoro ceny spadają, to dla pana jako skupującego też są niższe.
Tak, my patrząc, dzisiaj jest cena na giełdzie, na dzień dzisiejszy, w piątek na przykład poszło 25 euro do góry, ale dzisiaj już spadło 12 euro. I my kupuję dzisiaj na przykład od klienta 40 ton, ja to w ciągu godziny, dwóch muszę sprzedać, bo jeśli zostawię do jutra, to mogę być wtedy stratnym. To jest tak, że kupuję się dzisiaj, kupuję towar, mam marży 20-50 zł na tonie i jeszcze muszę to zawieźć gdzieś. I jeśli to szybko sprzedam, to wtedy zarabiam. Ja handluję wszystkim w tej chwili, kupuję i pszenicę, i pszenżyto, i jęczmień, gdzie zawsze było tak, że mało kto po inne lata przechowywał jęczmień, mało kto przechowywał rzepak, dlatego że jęczmień jest traktowany w rolnictwie na zasadzie szybkich pieniędzy. Pierwsze żniwa, pierwsze pieniążki, pierwsze wpływy. A w tym roku bardzo dużo ludzi przechowywało, jak nigdy.
A dlaczego przechowywało?
Bo cały czas myśleli, że będą namawiali nas do tego, żeby przechowywać, żeby będzie drożej, żeby nie sprzedawać. No a po drugie wszyscy chcieli, że będzie więcej, drożej, a tu jest taniej.